W dzisiejszym odcinku zapytałem sztuczną inteligencję o pomysły na odcinek. Pierwszy z pomysłów zobaczycie w dzisiejszym filmie. Pomysł brzmi: survival na pustyni. Przetrwanie na pustyni może być trudne ze względu na brak wody i drewna. W tym odcinku możesz pokazać, jak przetrwać w takiej sytuacji, jak zdobyć wodę i pokonać wyzwania, jakie stawia przed nami pustynna przygoda. Pozwoliłem sobie dodać moda, żeby nie było tak nudno. Zapraszam do oglądania. Okej, więc już jesteśmy na świecie. Jedyny problem jest taki, że ja nie wiem, co ja będę jadł. Dobra. Czy ja mogę się z tobą handlować? Mogę. Dobra, idą zombiaki. W ogóle chyba nie mówiłem, ale muszę tutaj pięć dni przetrwać. O! Mamy oazę. O, kolejny villagerzy. Jeszcze takich nie widziałem. Z tobą mogę się tradować? Co ty gadasz? Ja to chcę. O, a wpierw pójdziemy sobie do tego. Może tam będzie żarełko. Dobra, ja to olewam. O, tu mamy jeszcze schody. Dobra, git. I uwaga, mam jakiś dziwny blok, zbiorę go sobie. Co to? Dark Blade. Zbieramy ten blok. Czy to była jakaś skrzynka? Tu raczej niczego więcej nie ma. Yy, to jest chyba kokos. O, jest kolejna ta skrzynka. Losowe. Mamy już pełnego secika. Mamy kolejną oazę. Brzydkie. Dobra, weźmy sobie to coś. Same złote rzeczy. Chyba się zakopię pod ziemię. Żyję. Chyba robi się dzień. Ej, jest problem, ja mam trzy serca. Ej, to jest nadal biom pustynny. Chyba jedno, dwa. Ogólnie drugą część nagram y, innego dnia, więc widzimy się następnego dnia. Dobra, jestem. U was to była chwilka, noc się robi. Dobra, płyniemy tam.
W ogóle napiszcie, czy chcecie kontynuację z tej sztucznej inteligencji, bo mi się ten pomysł strasznie spodobał. Tu mamy drzewo, wygląda jak jakieś uschnięte drzewo. Ja je skopię. Trzeba to rozkopywać. No i znowu noc. Znowu. Dużo drewna mamy. Uważam, że jestem źle uzbrojony. Wioska. Idziemy do wioski. Mamy hejbale. Jest. Oh shit. Blisko. Ale mi serce normalnie stanęło, jak ten Zbychu mnie walnął. Dobra, prześpimy się w wiosce. I śpimy. Mi się... Tam mnie raczej nie... No to już wiadomo, czemu mnie tam nie było. Mamy kolejne to coś. O nie. Tam się coś respią. Ja mogę wchodzić na tą pomarańczową pustynię? No. Dobra, nie, ja na to nie wchodzę, bo to jest teoretycznie inny biom. Ej, co jest? Pada nad rzeką? Idę dwa kroki. Nie pada. I mamy kolejną skrzynkę. Koniec tego. Co jest? I kolejna wioska. Ogólnie to piąty dzień już się zaczął, więc... Znaczy zaczął się już w sumie dawno, więc yy, dogram teraz do końca piątego dnia i kończę. Wezmę sobie siodło. A tu mamy te emeraldy. I co, już robi się noc? Pożegnamy się w tej wiosce. Ja was, ja was żegnam. Cześć.